Układ słoneczny.
To co?
Układ słoneczny.
Ale to, to słychać? Widzowie, słyszycie nas?
Nie, nie słyszą.
Widzowie nas nie słyszą. Ale na wszelki wypadek mów.
Okej.
Hej, hej, widzowie, z tej strony my. I teraz będziemy niszczyć różne planety. Czy ty, Dupaczu, naprawdę kliknąłeś układ? O, to.
Się buduje układ.
Patrz. To jest słońce.
No, co ty robisz?
Ale ci powiem, patrz. To jest słońce. Tutaj są różne planety. Merkury. Hmm, hmm, hmm. Tu gdzie Ziemia jest. I patrz, tu są różne planety. O, można na przykład przysunąć Mars do Ziemi. Patrz. Mars leci w Ziemię. Znaczy leci w Słońce. Wenus, Wenus, Wenus.
Dobra, ale proszę, daj.
To można tak ustawiać planety.
Okej.
Można się zderzać. Trzeba zniszczyć wszystkie planety, więc trzeba się zderzać lub walić Słońce. Lub niszczyć to różnymi tymi.
Mamy tu jakieś wiatrowe.
Możesz przybliżyć te planety. To jest shotgun.
To słabe. Nic to ja nie niszczę.
No. Dobra, sobie. Ale później daj planety, żeby widzowie widzieli też planety. Bezużyteczne to jest, wyjdź z tego. Mm. To jest bezużyteczne.
Dobra. Czego nam nie krusi? Dobra, wy wyłażę z tego, planety muszą być.
To sobie planety przyciągasz.
I jak się z tego wychodzi? Graj. Rozbicie planety. Jest Ziemia. Patrz, tak, taki miły dzień na Ziemi, na pewno nic jej nie zaszkodzi. Ale się
Zrób dla widzów taki wielki wybuch. Jakby ktoś chciał to zainstalować, to jest to Solar Smash. A skąd miałeś tę podróbkę Brawl Starsa?
No i wpi- wpisuję się na, na Google Play podróbka Brawl Stars i, i, i są jakiś symulator megaboxów. Coś w tym stylu.
A to było fajne?
Mega, mega, mega. Darmowe legendy, stardropy. Większa szansa na trafienie zadymiarza w stardropie.
Mm. A masz dalej tą grę, czy odinstalowałeś?
Już odinstalowałem za dużo pamięci na filmy stream.
Ale ten filmik na strigo jest.
No.
Powiedz, widzowie to słyszą, a my tak praktycznie nic nie mówimy. Szkoda, że widzowie nas nie słyszą. Ale ty chyba...
O, patrz, jakie to mocne!
A ty nie zezwoliłeś na...
Co jest, patrz, jakie to mocne! To tak cały czas wybucha! O co tu chodzi? Ej, to jest mega mocne!
To jest bardzo dobra.
Ale ta broń! No to jest mega mocne! Zaraz zrobię taki ogromny wybuch, naładuję tyle kulek. I co? I, i zabiję już wszystkich. Patrz, ile już osób zabiłem.
No. Ale czy ty chyba zezwoliłeś na mówienie widzom?
Ale, no, ale nie wykupiłem pakietu i nie słychać naszej głośności.
A. Ale nawalaj tak, żeby widzowie zauważyli największy wybuch Solar Smash, że zapełni to całe i... I, na, i wiesz co? I nazwij to największy wybuch w Solar Smash i nawal tymi bombami mnóstwo i widzowie będą to oglądać, jak takie, jak to przetestujesz. Co nie? Nazwij to największy wybuch w Solar Smash, tak to nazwij. I teraz nawalaj do upadłego. Do upadłego nawalaj.
Igor, a chcesz grać w mecz Lego?
Jaki mecz lag?
Możesz to nagrać.
Czekaj. Nie, muszę na razie ładować tu kulki.
Jak, jak już nagrasz ten, jak już wrzucisz ten Solar Smash, to już bez tej aplikacji, tylko normalnie. Nagram jeszcze jeden filmik, bo mam pomysł. To już trwa siedem minut. Nawalaj tak do upadłego. Albo już.
Co, co się stało? Co walnęło w ziemię?
Ale <laughs> nie wiem, ale widzowie chyba się nudzą.
No właśnie.
Widzowie się nudzą. Buchnij. To jest limit. To jest limit.
Jest limit.
Bomba.
A, czekaj, bomba.
Czego ty to skręciłeś tam w dół?
Skąd mam wiedzieć?
Tam pod, po, po...
Patrz, zbanowało nawet.
Ło! Po jakie czerwone. Ale ci ludzie dalej żyją.
No ej, właśnie.
Zabij wszystkich. Gdzie oni żyją? Wyhacz to i walnij tam coś.
Dobra, walnę najmocniejszy.
Co to jest?
Skąd mam wiedzieć? Czego te rakiety się mnie nie słuchają?
One rozsadzają swojego kolegę. Patrz, rozsadziło go. A słychać dźwięki gry, czy nie?
Tego to, to, tego to nie, też nie. Nic nie. Czego oni rozsadzają swoich kolegów?
Właśnie nie wiem, jednego już rozsadzili i spadł. Patrz, spadł!
Co jest?
No bo oni się rozsadzają nawzajem. A ten sam spadł.
A dobra, rzucę, rzucę jakąś planetkę i będzie po ziemi.
Księżyc walnij. W ocean, może ktoś płynie, może jest jakiś rejs.
Ej, a może, a może będzie tsunami?
Może jest jakiś rejs.
Tsunami będzie, uwaga.
Może jest jakiś rejs i...
Ale tsunami musi, musimy zrobić. Będzie ogromny tsunami.
Będzie mnóstwo tsunami na świecie.
Ej, patrz! Było sto milionów osób w morzu. Ej, patrz, ja widzę. Tutaj żyją. A nie, umierają. Umierają. Księżyc pożre całą ziemię chyba. Patrz, jak on się rozprzestrzenia. On pożre chyba całą ziemię. Co tak zbliżyłeś?
Żeby to lepiej wyglądało, żeby widzowie tak fajnie zobaczyli.
Patrz, jak to fajnie wygląda. Jeszcze czterdzieści jeden zero, no.
Zero milionów. Dobra. Dobra, już bo muszę kończyć ten filmik.
A, kończ. Co robimy?
Ale ja chcę jeszcze w to pograć, to jest mega super.